Dobra, a teraz, drodzy widzowie, zobaczymy sobie Classic Hardcore Moments osiemdziesiąt trzy, czyli faile w World of Warcraft Classic. Tak więc e, przeniosę sobie tutaj tylko kamerkę, żebyście wszystko widzieli. No co tutaj będzie? Oczywiście tutaj są tygrysy, które są w stealth. No i jest tutaj taka jedna elita. O, nawet ma zaznaczone na mapie tutaj z prawej strony. Zobaczymy, co się stanie. On ma poziom pięćdziesiąty, tak więc powinien sobie poradzić. No ale... Only Fats, fajna gildia. Co on zrobił? What the fuck? Co to było? Czemu? Ale fuksiarz! Ale gość miał szczęście! Dobra, sprawdźmy, co dalej. Eee, hmm. Tutaj chodzi taki wielki, gruby elity. Taka wielka, gruba elita. Zobaczymy, czy to właśnie to.
Oh Gott, was mach ich jetzt?
No nie ma opcji, żeby... No dobra, no zabiła. Logout. A czemu logout od razu? O co tu chodzi? O nie! O nie! Nie! Proszę nie! Patrzcie! pięć, cztery. O! Pół sekundy brakło! Brakowało pół sekundy!
Nein! Das gibt's nicht! Ich bin tot vor Monat!
Nein! Ich bin tot!
Oh, ich hab mich doch ausgeloggt! Was? Nein!
<laughs> Okej, a ten co tutaj robi? Jakieś haksy.
Lean back, relax, and watch Ty get power level. Well, I get, well, I get power level.
Okej, ktoś go tam... Wow!
Where are you getting power level
Upsi, ktoś tutaj ma przerąbane.
I'm playing.
It's a different game.
I'm playing different game.
Ah.
<laughs> Just so desperate.
Nie może wskoczyć teraz.
W.
Nie zdążył.
I'm free, boys.
pięćdziesiąty trzeci.
I'm free, boys!
Ale to musi boleć.
На нем
No dobrze, co tutaj...
На нем глазочек
Co tutaj będzie? Po prostu klasyczne, klasyczne pulnięcie za dużo ilości mobów.
такой.
Все, норм, го-го, по черепу, по, по черепу, по черепу.
Trzy, bo, i plus jeszcze boss.
Я его наебал, беги, беги в лос!
Los! Zlosuj go!
Беги в лос!
Zlosuj go, tak. Nie, nie uciekajcie, dacie radę. Jesteście rogalem i warriorem. Macie tyle pumeli i tyle...
Да, мы уходим, уходим, беги.
Stand your ground. Nie uciekaj.
Нахуй, бежим отсюда. Бежим, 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 бежим.
No dobra, ale wolą uciekać. Daliby radę bez żadnego problemu.
Слышу, слышу, беги.
U, tu kolejny jeszcze się pojawił.
Есть пот какой-то?
Ajajaj.
Пропей пот, пропей пот, пропей пот!
Bye bye. Bye bye. No dobra, co ty... O dobra, niedawno robiłem to. Jeżeli spulujesz tutaj bossa, tego na końcu tej e, stodoły, to on zawoła wszystkich wokoło, wszystkie moby wokoło. Dlatego najpierw zabijasz wszystkich wokoło, a dopiero później tego bossa. Ale ten gość chyba tego nie zrobi. A nie, dobra, sorry, to nie ten. Myślałem o podobnym. No ale zobaczymy, powinni dać sobie radę. Jest ich znowu dwóch, Rogal i, i Warek. Tylko... No debil. No daliby sobie radę. Ale go zostawił. Zostawił go na pewną śmierć. Ten Rogal zasłużył na, na zgon. O, mam nadzieję, że padnie. Ha! <laughs> Tak! Zabij go! Jest! <laughs> Woo! Karma! Karma! A trzeba było zostać.
Okay, so I win one gold if it's the hunter. <laughs> Oh shit, boys! He got the short chin. Oh, he's trapped. Oh, he broke it.
Uwaga, dobra.
Does he have free action? He probably has free action.
Warek kontra Hunter.
Oh my god, he netted him.
Teoretycznie Hunter może wygrać?
Oh god, warrior going ham. Oh god. I, oh, it's the it's the item you can farm here, right? Holy moly. Oh shit, the hunter's still doing good.
Ale chyba ostro dostanie... Nie wiem, na razie jest wyrównane.
Oh, it's tight. It's tight.
To jest duel na śmierć i życie, tak więc jak przegrasz, to przegrasz.
Oh, it's close. It is close. The warrior is going down. The warrior is going down. Oh, it's so execute. <gasps> Oh my god, who's gonna win? Oh, the warrior won one life. <gasps> Holy shit.
Jeden haps.
Oh my god, one life.
Wow.
<laughs>
Ale...
It's what makes me who.
Nie, proszę, tylko nie rób tego. Skoczy za szybko.
Good luck? Don't say good luck, man.
Oh my god. Oh my fuck. I'm actually dead. I'm. Oh! Oh my fucking god, man.
Oj.
My like head's gone tingly and shit.
Podziękuj komuś.
Do you know when like the adrenaline's about to hit your body? Fuck me.
Bo to on powinien komuś podziękować.
Holy crap!
Czemu nagle... Co tu się... Czemu on go w ogóle nie bije? Zaatakuj gościa. Zaraz będzie bez many. No przecież... Nie no, da radę, da radę, bez żadnego problemu, ale...
Oh, what the fuck? Stop hitting so hard.
Crushing blow! Co tu się wy... Co tu się...
I'm dead!
<laughs>
Oh my god.
Jednego moba nie mógł zabić. Ale co to było? Właśnie, co to jest? Dobra, są tutaj w czterech czy w pięciu. No, dadzą radę bez problemu. To jest zwykła elita. No nie, no okej, jest ich trochę więcej. O kurcze, mają kolejne pół... Ale... No, to już mają problem. Skupcie się na bossie, skupcie się na bossie, zabijcie go i uciekajcie. Nie, nie zdadzą rady, za dużo życia ma. Użyj pot. Dobra, sprawdźmy. Co tutaj ma? Adrenaline Rush powinien użyć. I powinien użyć... Ripostę użył. Defense stun. Defense stun, użyj defense. Dobra, udało mu się. Okej. Kolejny spawn. Uciekajcie. Serio, uciekajcie. To nie jest warte waszego życia. Mają przerąbane. Oni już nie żyją, ale gość... Gość stalowe nerwy. Stalowe nerwy ma. Ale on już nie żyje, on już to wie. Niestety.
Oh wow, you really died.
I just died.
Where was your hit?
Aha.
I don't know.
Dobra, tutaj. Hmm. Są w Dead Mines. W trójkę. Hmm, no nic, no je, po prostu nie dadzą rady.
Bene, ve li ve li slow tutti e correte.
Healer jest bez many kompletnie. I co chwilę... A właśnie, a ty żyjesz? Tak, ja żyję. Mam dwudziesty czwarty poziom. Co oni robią? Czemu oni biegną po więcej?
Slow tutti.
Healer nie ma many.
Eh, ma qua dobbiamo fermarci, eh.
Voi andate.
Jest z zero many.
Eh, abbiamo perso.
<laughs> Zginie! On... <laughs> Papa!
Se scappare è stata una cazzata immensa.
Papa, wszyscy padli!
Ma proprio immensa, immensa.
Co za debile!
Dovevamo stare lì.
No, morivamo tutti, c'erano troppi lì.
O nie! A ten co tutaj wyprawia? No wbij się jeszcze w tego. Tak, dobrze. Wbij się w niego. O proszę, walczą. Okej, będą walczyli. Dobra, dawać. A to classic. Tak, to jest classic hardcore. Reship. Zaraz złapię agro od castera. Tak jest, złapał agro od castera. A ten robi Arcane Explosion. Tak się tego nie robi, gościu. Nie marnuj many, spowolnij ich. Już nie ma many. Tak. Oby miał Blizzard, który spowalnia. Ma, dobrze, chociaż tyle. Jeden, dwóch się urwało, trzech się urwało, to już jest pozamiatane. Oboje powinni zginąć za taką akcję. Dobra, Mag zaraz zginie. Wypruł się z many niepotrzebnie, a druid powinien uciekać. Uciekaj, druid. Jo, dokładnie jo. You fucked me up, dude. Nie, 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 to ty jesteś głupi.
No. No.
Czemu ludzie robią duele na śmierć i życie? Po co? Powiedzcie mi po co? Przecież to jest, poten- to jest pół na pół szansy, że stracisz postać. On będzie walczył z Rogalem. Rogal go zjedzie. Rogal zniszczy tego Warlocka.
Don't stop.
No, tak jak mówiłem.
Forfeit now.
Ale na szczęście nie ma jeszcze tych trucizn Rogal, bo one są od dwudziestego poziomu, tak więc...
No way you're actually gonna do it. No fucking way you actually did it.
Przecież to było pewne. Ryzykanci. Tak, ryzykanci. A do tej jaskini chyba w życiu nie wejdę. Przynajmniej sam. Nie ma opcji, żebym sam tutaj wlazł. Priest, pożegnaj się z życiem. Chyba że zrobi coś tutaj niesamowitego. Pokażcie. Czy ma fear? Gdzie on ma fear na pasku? Nie ma. Okej, nie ma. A nie, ma, dobra. Ma, widzę. Koło bandaży. Czemu nie firujesz? No, w końcu. Interrupt jeszcze dostał. Gdzie? Nie bieg... Wow. Okej. Okej, uciekajcie. Ucieka... Wasz, wasza jedyna szansa.
Aj, jest ich znacznie więcej. Ale jest dużo many, ma dużo many. Okej, powinni przeżyć. Powinni przeżyć. Dobra, już widać tu światełko w tunelu. Tylko nie spadnij. Spadł. Spadł. Okej, a mówiłem? Mówiłem, nie spadnij. Tak więc widzimy się w kolejnej części, czyli w osiemdziesiątej czwartej. Na razie.